Witamy w luksusie. Wkraczamy w świat tego, co najdroższe, najlepsze i najpiękniejsze. Przed Wami luksus w najczystszej postaci. Dla jednych wieczne marzenia, dla innych fantastyczna rzeczywistość. Życie bez najmniejszych limitów, po prostu czysta przyjemność. Pokażemy najbardziej ekskluzywne produkty i usługi. Odwiedzimy miejsca, do których dostęp mają tylko najbogatsi Polacy. Poczujemy, jak wygląda życie, gdy wszystkie zachcianki są na wyciągnięcie ręki. Sprawdzimy, jaki jest zapach pieniędzy i kolor bogactwa. Na podróż po luksusowej krainie zapraszają Lidia Popiel i Edyta Pazura.
Witamy w programie przesiąkniętym luksusem.
Lidia Popiel.
Edyta Pazura.
Jak co tydzień przygotowałyśmy dla Państwa dużą dawkę informacji, których wspólnym mianownikiem jest właśnie luksus.
Dziś w programie m.in. luksusowe przybory do pisania.
Powietrzny makijaż
Gratka dla pasjonatek biżuterii.
oraz koszule szyte na miarę. Obowiązek luksusowego mężczyzny.
Na początek zapraszamy na rajd po warszawskich sklepach z luksus.